Raz, dwa, trzy, to my. Raz, dwa, trzy, to my. Razem się trzymamy, zawsze radę damy. Trójka to szczęśliwa liczba, każdy nam to przyzna. Raz, dwa, trzy. Trojaczki zawojują świat, bo mama wciąż cierpliwość ma. Potrójnie więc kochamy ją. Trojaczki takie są.
Słuchajcie psa, to właśnie ja. Trojaczki.
Mumia w Egiptu. I mumia ucieka. M, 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 mumia? Taka zabawna jest bandażem skrzyni i tak się spotka mumia. Idziemy. Chodźmy. Szybko. Okej. Jesteście gotowi? Pokażcie się. Myślę, się stało się, się myrtacz. Piotrek, Piotrek, na pomoc! Co się stało? Hej, gdzieście się podzieli? Ja. Mumia powstała! Aaaa! Mumia? To taka zabawna myszka. I każdy spotka na drodze. Mm, idziemy, szybko, idziemy. Mm. Jesteście gotowi? Pokażcie się. Myślę, że no, się uda. Ja. Wow, mumia powstała. Ła! Będzie pizza i szejka. Piotrek, Mertacz, jak chce, lećmy astronautem. Lećmy spotkając nie znajmy. Tatan, razem bawmy się. Poznajmy, odkrywajmy. I wspierajmy się, kiedy nam będzie smutno i źle. Wersja polska na scenie Mini Blues, Star Wewnętrzna Polska. Idziemy do spać.